Cześć kochani, tutaj Gosia, witam Was serdecznie. Dziś opowiem Wam o tym, w jaki sposób samodzielnie budować praktykę jogi w swoim zaciszu domowym. Na pewno macie takie dni, kiedy nie chce Wam się jechać do studio jogi, bo jest daleko, bo korki i w sumie to rozłożylibyście matę w domu, ale nie do końca wiecie, a, co macie robić, jak macie praktykować, albo ćwiczycie z joginkami na YouTube i pewnego dnia stwierdziliście, że już chyba wszystko przećwiczyliście, chcielibyście coś innego, ale w sumie nie wiecie co. Chcielibyście zrobić swoją praktykę, ale nie wiecie jak. I moim zadaniem dzisiaj będzie podpowiedzieć Wam, w jaki sposób możecie to zrobić w pięciu krokach. Po pierwsze, znajdź swoje ulubione miejsce do praktyki jogi. To będzie takie miejsce, w którym zawsze będziesz rozkładać matę. Takie, w którym masz chwilę takiej ciszy, prywatności i nie polecam rozkładać maty koło kanapy, gdzie na przykład oglądacie sobie seriale, bo może się to skończyć właśnie tym, że zaczniecie oglądać serial, a nie praktykować. Po drugie, zadbaj o odpowiednią atmosferę w miejscu, w którym praktykujesz. Możesz zapalić sobie świece, jeżeli lubisz praktykę przy świecach, możesz odpalić sobie kadzidła, super sprawdza się też biała szałwia albo olejki eteryczne. I oprócz tych wszystkich umilaczy pamiętaj, żeby przede wszystkim wyciszyć swój telefon, wyłączyć komputer, niech to będzie czas tylko dla Ciebie. Jeśli masz możliwość zamknąć drzwi w pokoju, w którym praktykujesz, też zrób to, tak żeby troszkę zminimalizować te wszystkie bodźce dopływające z zewnątrz. Po trzecie, wsłuchaj się we własne ciało. Daj sobie taką chwilę wyciszenia przed praktyką, aby dowiedzieć się, czego Twoje ciało i Twój umysł w danym momencie potrzebuje. Jeżeli mieliście ciężki dzień w pracy, skupcie się raczej na pozycjach siedzących, niższych, ze skłonami do przodu. Jeżeli potrzebujecie dodatkowego zastrzyku energii, koniecznie wygięcia do tyłu, które rewelacyjnie pobudzają. Pamiętajcie, żeby później po tych wygięciach troszkę zneutralizować praktykę. Kiedyś już nagrałam film o, o asanach równoważących, to tam mogę Was odesłać. Bardzo ważne jest to, żeby praktykować w zgodzie z tym, co podpowiada Wam ciało. I tutaj jest właśnie jedna z największych plusów tej praktyki samodzielnej, własnej, ponieważ nie macie narzuconej praktyki z zewnątrz przez nauczyciela jogi, czy to w studio, czy na YouTubie, tylko słuchacie samych siebie. Po czwarte, zamiast skupiać się na rozpisywaniu asan, które mają występować jedna po drugiej, podążaj za flow swojego ciała. Jeżeli podpowiada Ci jakiś ruch Twoje ciało, to prawdopodobnie będzie to idealny ruch w danym momencie.
Na początku ta praktyka jogi może się Wam wydawać, że jest taka mało płynna, ale z biegiem czasu to wszystko wejdzie Wam w krew i pewnego rodzaju schematy ruchu przejścia będą wręcz automatyczne, a Wy będziecie się czuć wspaniale. I piąta zasada. Jeżeli chcesz, żeby Twoja praktyka była bardziej harmonijna, staraj się nie skakać góra-dół. To znaczy, jeśli wykonujesz na przykład pozycję drzewa, to zaraz potem nie wykonuj świecy. Ja myślę, że to jest dość logiczne, ale ta rada przyda się wszystkim osobom, które mają zawroty głowy. Ważne jest, żeby przechodzić sobie stopniowo, na przykład z pozycji wyższych do tych takich pozycji pośrednich, niższych pozycji odwróconych i pozycji wyciszających. To jest przykład tego, w jaki sposób ja często buduję właśnie swoją praktykę jogi albo buduję praktykę jogi na zajęciach. Bardzo dobry sposób, który powoduje, że stopniowo obniżamy i energetykę, dzięki temu ciało może się wyciszyć, ale też w bardzo harmonijny sposób przechodzimy z asany do asany. Mam nadzieję, że te pięć sposobów spowoduje, że będzie Wam teraz dużo łatwiej budować swoją własną praktykę jogi. Koniecznie dajcie mi znać, czy ten film był przydatny. Odwiedźcie mnie na Instagramie, gdzie zdradzam kulisy powstawania filmów takich jak ten. Pamiętajcie o mojej grupie na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link zawsze jest poniżej w filmie. Dziękuję jeszcze raz za spotkanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!